Jedna z najlepszych szczecińskich załóg, kaskaderzy na wodnej Formule 1. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu i profesjonalizmowi wybrani przez miasto na regatowego ambasadora Szczecina. Są uniwersalni, sukcesy w skali polskiej i światowej odnoszą zarówno w formule flotowej, jak i meczowej. Patryk Zbroja Yacht Racing Team podsumował sezon 2011. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku programu Na Fali. Magdalena Suchodolska, witam i zapraszam. A rozmowę z teamem Patryka Zbroi rozpoczęliśmy od podsumowania Centomili, prestiżowych regat rozgrywanych we Włoszech na jeziorze Garda. Warto wspomnieć, że mimo wieloletniej tradycji tych regat team Patryka Zbroi był pierwszą polską załogą w ich historii. Bardzo ważny wyjazd zagraniczny Centomila, prawda?
Tak, rzeczywiście był to taki projekt, do którego staraliśmy się przygotować w przeciągu całego sezonu, taki główny punkt tego sezonu, żeby pojechać z jachtem Tomahawk, zobaczyć, gdzie jesteśmy w europejskiej hierarchii, czy możemy walczyć z tymi najszybszymi, czy też z troszeczkę wolniejszymi, poznać technikę, poznać żeglarzy z południa w Europy przede wszystkim. Rzeczywiście był to bardzo, bardzo zaawansowany wyjazd dla nas, ale też się udał. Też można powiedzieć, że przyjechaliśmy z wielkimi wrażeniami, z dużym doświadczeniem i ten plan całego sezonu również nam wyszedł.
Tomahawk uznawany jest za super jacht, za jeden z najlepszych jachtów w Polsce. Proszę powiedzieć, czym on się charakteryzuje, jakie prędkości osiąga?
Tak, rzeczywiście jest to w tej chwili jeden z najszybszych jachtów w Polsce, zwłaszcza w swojej kategorii, jeżeli chodzi o długość linii wodnej, bo są oczywiście bardzo duże jednostki, ponad 12-13 metrowe w Trójmieście, które przy pewnych warunkach są od nas szybsze, zwłaszcza w kursach na wiatr. No, na pełnym wietrze my jesteśmy bardzo porównywalni, nawet myślę, że moglibyśmy się w pewnych warunkach przymierzyć do klasy RC44. Jest taka łódka Mac Racing, która cała węglowa, to jest naprawdę już XXI wiek, jeżeli chodzi o żeglarstwo regatowe, gdzie polska ekipa ściga się w tej klasie na świecie i jest taka łódka, która w Gdyni właśnie bryluje. Ale myślę, że jesteśmy na pewno jedną z najszybszych jednostek w Polsce. Charakteryzujemy się przede wszystkim tym, że pływamy na trapezach. To jest jak gdyby to nasz wyznacznik, czyli łódka ma specjalnie takie dopasowane skrzydła, które umożliwiają zwiększenie ramienia balastowego, no i czterech załogantów, którzy na specjalnych takich uprzężach trapezowych wywieszają się na zewnątrz po to, żeby maksymalnie efektywnie łódkę prowadzić z jak największą prędkością, żeby była jak najszybsza. No to jest rzeczywiście taki, jest to dosyć efektowne, nazywają nas kaskaderami, z tego co wiem, <laughs> przynajmniej jeżeli chodzi o konkurencję tutaj lokalną. Na świecie czy w Europie nie jest to nadzwyczajna konstrukcja, bo takie konstrukcje się zdarzają. Zresztą to widzieliśmy w Centominie, gdzie takich jachtów jak my to było chyba z 30 albo 40, także byliśmy jednym z wielu, ale w Polsce na pewno nie jest to bardzo popularna konstrukcja.
A pod względem sportowym, który z wyścigów był dla Was najważniejszy? Bardzo ważna wasza rola i bardzo intensywny chyba weekend na Mazurach.
A tak, rzeczywiście, tam było też wiele dużego typu, wiele różnych doświadczeń o różnym charakterze. Tam rzeczywiście to były trzy imprezy, to był taki tydzień nazwany Mazury Match Race Week przez organizatora Polish Match Touru. Ciekawa taka propozycja, że jeździliśmy tak od Giżycka poprzez Mikołajki do Olsztyna, w trzy różne miejsca, trzy różne imprezy. Konkurencja coraz silniejsza i rzeczywiście tam no, przyjechały załogi z pierwszej setki światowego rankingu, gdzie praktycznie każdy wygrywał z każdym i mógł przegrać z każdym jednocześnie. I tam no, to była walka tak bardzo, bardzo zacięta, bardzo wyrównana. Poszło nam tak sobie, ale jesteśmy ogólnie zadowoleni, bo to były przede wszystkim rejony, które pierwszy raz odwiedzaliśmy, jeżeli chodzi o regaty meczowe. Nie lubimy pływania w takich bardzo zmiennych, nietypowych warunkach, zwłaszcza słabo wiatrowych. Ciekawe przygody mieliśmy na przykład w Olsztynie, gdzie poza zmiennym wiatrem i warunki takie rzeczywiście też średnie, to jeszcze dodatkowo wjeżdżaliśmy co chwilę w jakieś podwodne glony, których nie było widać. I dochodziło do tego, że każda załoga nawet robiła sobie specjalnie taki kij, który wyglądał jak trójząb Neptuna i w momencie, kiedy wchodziła na łódkę i jak tylko załoga uznawała, że łódka nie idzie z odpowiednią prędkością, to próbowali właśnie te wodorosty, jak zorientowali się, że wjechali wodorosty, te wodorosty z balastu ściągać. Także no to były rzeczy, <laughs> z którymi, znaczy na co dzień też się można spotkać również na Jeziorze Dąbie tutaj na przykład, ale no w meczach, kiedy jest to krótki wyścig i się przegrywa wyścig tylko dlatego, że się wjechało w kapustę, mimo że się ten wyścig na przykład kontroluje, a jest to wyścig, który decyduje o wejściu na przykład do półfinału, no to można czuć dużą irytację ogólnie rzecz ujmując, ale dlatego podchodzimy z pokorą do takich wyzwań. Jesteśmy zadowoleni. To był naprawdę, naprawdę fajny okres, ale myślę, że tak ogólnie sam osobiście uznaję Mistrzostwa Polski w Sopocie jako taką bardzo, bardzo imprezę, która utrwaliła się w pamięci, bo tam rzeczywiście był poziom bardzo wyrównany na ciężkich jachtach typu Diamond 3000 w czteroosobowej załodze, gdzie z Pawłem Szklarzem, Marcinem Zubrzyckim i Łukaszem Czają rzeczywiście w kawał dobrej roboty chłopaki robili jako załoganci, bo to są bardzo ciężkie łódki do opanowania. A udało nam się rundę eliminacyjną Przejść na drugim miejscu, potem stracha trochę zrobiliśmy przyszłemu mistrzowi Polski Przemkowi Tarnackiemu, wygrywając z nim jeden wyścig nawet, także wygrał z nami półfinał 2-1, także zacięcie z Markiem Stańczykiem walczyliśmy o trzecie miejsce i to naprawdę były fajne, fajne, fajne mecze z dużą dozą pozytywnej adrenaliny. No i ten Berlin, o którym Marek wspomniał, to też fajna impreza, też tak <laughs> była walka z wyścigu na wyścig, też każdy z każdym mógł wygrać. Udało się tam nawet zwyciężyć chyba z 5 wyżej rozstawionymi zawodnikami w rankingu światowym, także jest to na pewno duży sukces i jesteśmy zadowoleni.
Warto też przypomnieć tą taką fajną imprezę w Kroslinie. To były regaty meczowe, ale tam pojechała większość grupy, która pływa na Tomahawku, prawda? I stworzyli kilka załóg i to można powiedzieć, że to były takie mieszane, fajne, fajne regaty. Także przygotowujemy się do następnego sezonu i z dużą energią myślę, że szybko się zacznie, bo pogoda jest piękna, także <laughs> jesteśmy dobrej myśli.
To jeszcze dopytam, jak to było z tym Kroslinem?
Kroslin to taka miejscowość, która leży po drugiej stronie ujścia wód Zalewu Szczecińskiego, czyli to nad Pianą po stronie niemieckiej. Jest tam taka bardzo duża marina. I wystartowaliśmy w tym roku już drugi raz. W zeszłym roku braliśmy udział tam w regatach, w tym roku również. No i okazało się, że większość w ogóle startujących to były załogi polskie, z czego stworzyliśmy praktycznie dwie pełne załogi tylko z załogantów samego Tomahawka, a jeszcze dwóch pozostałych naszych załogantów wspierało dwie kolejne załogi. Także ogólnie rzecz ujmując, połowa prawie uczestników tej imprezy to była nasza ekipa, także było dosyć wesoło. No i przy tym też fajnie, bo to były regaty bardzo blisko samej mariny, gdzie zagrywki były praktycznie pomiędzy pomostami. Jachty stały przycumowane, a tutaj na niczego nie spodziewających się na przykład żeglarzy turystycznych, którzy wychodzili na przykład sobie na silniku <laughs> sportu, nagle spadały dwa jachty typu skiff i kręciły się dookoła nich, <laughs> żądając miejsca, żądając różnego typu tam zagrywek i tak dalej, także było dosyć wesoło, robiło to wrażenie i rzeczywiście dobrze się bawiliśmy tam. Znaczy, zajęliśmy 3 pierwsze <laughs> miejsca w tych regatach, rzeczywiście polskie było podium, można powiedzieć. Cztery pierwsze załogi to byli Polacy.
I'm flying free. Ain't no ball and chain can keep a hold of me. Ain't no stopping me now. Like a bird, I'm flying free. Find someone who really wants to get with me. When you came into my life, it was love, boy, that's for sure. Now that things are bad, you ain't welcome.
Macie już plany na sezon 2012?
Wstępnie tak, ale to tak jak Karina wspomniała, no dużo zależy od naszych możliwości finansowych. No chcielibyśmy rzeczywiście też, szukamy cały czas takiego sponsora, który mógłby się z nami połączyć jakoś tak docelowo strategicznie nawet na 2-3 sezony, bo to taki jest nasz cel. Zmienić barwy jachtu właśnie pod kątem sponsora. Myślę, że to było dosyć ciekawe, bo bierzemy udział nie tylko w regatach, ale w różnych wydarzeniach, także o charakterze takim bardziej turystycznym, no typu nawet Dni Morza w Szczecinie, czy Dni Odry, gdzie ten nasz pływający billboard powinien robić wrażenie odpowiednie. No a z drugiej strony jest jeszcze no, szereg na pewno planów meczowych, w zależności od naszego partnera, z którym my właśnie będziemy też podpisywali umowę o współpracę Polish Match Tour, czyli to jest taki organizator imprez meczowych w Polsce, który zajmuje się tą formułą. No, będziemy starali się tu w Polsce pływać, w Niemczech, w Danii podejrzewam, że też. Może jeszcze raz pojedziemy na Centomile tym razem, żeby powalczyć o coś więcej. Także no, plany są, zobaczymy jak z ich realizacją.